Pod koniec czerwca w Czarneńskim Centrum Kultury odbyło się spotkanie grupy społecznie aktywnych osób, którego celem było opracowanie questu, gry miejskiej rozgrywającej się na terenie Czarnego. O questie oraz samym spotkaniu opowie Państwu Agnieszka Kamińska, inicjatorka tego projektu.
Lokalna grupa działania Naszyjnik Północy realizuje projekt, który nazywa się Wyprawa Odkrywców. Ma on na celu przygotowanie questów w różnych gminach i te questy zostaną wspólnie wydane, opublikowane w takiej jednej wspólnej zbiorowej publikacji na ten temat. Nasza gmina również została zaproszona do wzięcia udziału w tym projekcie. I tak Marek Romaniec, trener właśnie Naszyjnika Północy, przeprowadził szkolenie tutaj w Czarneńskim Centrum Kultury wspólnie z osobami, które są zaangażowane społecznie w działania aktywizujące społeczeństwo w naszej gminie, z radnymi, nauczycielami, również młodzieżą, osobami, które prywatnie po prostu działają na terenie naszej gminy. Marek Romaniec poprowadził szkolenie i ta grupa opracowała quest, który będzie realizowany w naszym mieście. Co to takiego quest? A więc quest czy też questing jest to właśnie odkrywanie dziedzictwa, odkrywanie różnych zagadek przyrodniczych, historycznych na danym terenie, na danym szlaku, ale ten szlak jest nieoznakowany. Natomiast wskazówki, które pomagają nam odkryć, przejść tą trasę, są zaszyfrowane i umieszczone w takich wierszowanych zagadkach. I tak, w Czarnem przygotowaliśmy quest, który nazywa się Szlakiem Dawnych Rzemieślników. Jak Państwo zapewne wiedzą, w Czarnem, Czarne ma bardzo bogatą historię i rzemieślników było tu niemało. Co prawda po niektórych już właśnie rzemieślnikach nie zostało nawet budynki, ale jednak można czegoś ciekawego się z tego questu dowiedzieć, może jeszcze zdobyć informacje, których Państwo nie wiedzą. Quest ten został opracowany w formie takiej ulotki, w której wszystko jest wyjaśnione też pokrótce. Cele tego questu, trasa, której on dotyczy, właśnie hist- krótki zarys historyczny, ile czasu trwa tutaj ten quest, będzie trwał około godziny. Rozpoczynamy ten quest, jest on do wzięcia w takiej właśnie formie w telewizji T V Czarne. Mogą go Państwo wziąć za darmo. Będą go Państwo mogli również pobrać ze strony internetowej Czarneńskiego Centrum Kultury, a także w Urzędzie Miasta. Na dzień dzisiejszy jest on, na razie będzie on testowany, dlatego serdecznie zapraszamy wszystkich chcących, chcących przetestować Po prostu ten szlak i czekamy również na różne uwagi, które Państwo znajdą właśnie podczas rozwiązywania tego questu. Gdyż publikacja właśnie z Naszyjnika Północy będzie wydawana na przełomie lipca i sierpnia i do tego też czasu chcemy nanieść wszystkie korekty edytorskie, które będą związane właśnie z przetestowaniem tego questu. Zatem zapraszam Państwa bardzo serdecznie do T V Czarne po właśnie taką ulotkę dotyczącą naszego questu. Na niej znajdą Państwo wszystkie informacje potrzebne do przejścia tej trasy, a zatem czas, właśnie miejsce startowe. Kierując się zgodnie ze wskazówkami umieszczonymi w naszym questie, podążają Państwo trasą, szlakiem dawnych rzemieślników. Odkrywają historię miasta, historię miejsc danych, ale także szukają wskazówek, które pozwolą uzupełnić brakujące słowa. W brakujących słowach natomiast odnajdą Państwo litery, z których powstanie hasło. Ponieważ każda wyprawa zmierza ku, e, do skarbu, a zatem e, na końcu trasy czeka na Państwa skarb. Należy w miejscu zakończenia trasy podać hasło, a to sprawi, że e, odkryją Państwo skarb.